Myślisz, że krajobraz wokół ciebie bardzo się zmienia? To co powiesz na to? W województwie wielkopolskim jest wieś Bruszczewo. Leży sobie wśród pól i łąk, ale jej poprzedniczka sprzed 4000 lat leżała na cyplu nad jeziorem. Była odgrodzona od reszty lądu głębokim rowem i drewnianymi umocnieniami. Jezioro zniknęło mniej więcej 2000 lat temu. Zastąpiło je torfowisko, a dziś jest tu łąka. W tym filmie też będzie o zmianach w krajobrazie, ale w o wiele krótszej skali czasowej. Każdy z nas się zmienia. Widać to choćby na zdjęciach. Gdy spojrzysz na swoje sprzed kilku lat, czasem zastanawiasz się, czy to naprawdę ty. Podobnie jest z twoim otoczeniem. Rosnące wokół twojego domu drzewa stają się coraz wyższe i grubsze, a inne znikają, bo zostają wycięte na przykład pod budowę drogi, szkoły albo nowych bloków. Może jest w okolicy zabytkowy pałac, który popada w ruinę, a gdzieś indziej może jest taki, który właśnie odrestaurowują, bo znalazły się na to fundusze. Nie wiemy, jak jest w twojej okolicy, ale możemy się założyć, że inaczej niż jeszcze 20 lat temu. Możesz to sprawdzić. Porozmawiaj z rodzicami albo dziadkami. Poproś, żeby pokazali ci stare zdjęcia waszej miejscowości. Obejrzyjcie je wspólnie. Później sprawdź, co się zmieniło. Oczywiście nie wiemy, jak przebiegały zmiany w twoim otoczeniu, ale z pewnością jedne podobają ci się bardziej, inne mniej, a jeszcze inne wcale. Pomyśl i podaj 3 przykłady zmian, które sprawiły, że okolica stała się bardziej przyjazna mieszkańcom. Może zamiast dziurawej drogi gruntowej masz teraz obok domu asfaltową ulicę z chodnikiem i ścieżką rowerową, po której możesz bezpiecznie jeździć do szkoły? Może walące się ruiny zmieniono w odrestaurowany dworek, w którym teraz odbywają się koncerty i można wypożyczyć książki? A może niedaleko wybudowano boisko lub plac zabaw, na którym miło spędzasz wolny czas? Są zmiany, których na oko nie widać, ale bardzo poprawiają komfort życia. To na przykład wodociągi i kanalizacja albo nowe, wydajniejsze filtry usuwające zanieczyszczenia z kominów fabryk i elektrowni.
Nie wszystkie zmiany w otoczeniu są bezpośrednim skutkiem działalności człowieka, ale często budując nową drogę, osuszając bagna czy stawiając nowe domy, nie zdajemy sobie sprawy, jakie to niesie ze sobą konsekwencje. I dopiero po pewnym czasie orientujemy się, że wyczekiwana asfaltowa droga stała się śmiertelną pułapką dla żab i ropuch, które straciły dostęp do miejsc, w których się rozmnażają. Osuszenie bagien obniżyło poziom wód gruntowych, które zasilały miejscowe studnie, więc mieszkańcy i zwierzęta zaczęli cierpieć z powodu niedoboru wody. Zaś nowe domy postawiono w miejscu, z którego wcześniej wycięto całą roślinność, więc latem panuje w nich nieznośny skwar, a jesienią i wiosną silne wiatry mogą zrywać dachy. Taka działalność człowieka prowadzi do degradacji środowiska, czyli znacznego pogorszenia jego stanu. Zastanów się, w jaki sposób Ty możesz swoimi działaniami przyczynić się do poprawy komfortu życia mieszkańców Twojej miejscowości i co możesz zrobić, by chronić elementy przyrody w swoim otoczeniu. Odpowiedzi na to pytanie może być tyle, ile miejscowości w Polsce, ale pewne rzeczy są uniwersalne. Nie śmieć i nie zanieczyszczaj lokalnych zbiorników wodnych. Nie marz po elewacjach budynków. Nie niszcz zieleni. Nie płosz ptaków i nie niszcz ich siedlisk. Włącz się w lokalne inicjatywy na rzecz sprzątania parków i lasów. Zmiany w krajobrazie łatwiej zaobserwować w dłuższym czasie. Najczęściej są efektem działalności człowieka, rozwoju przemysłu, powstawania miast, regulacji rzek. Ludzie przekształcają krajobraz, dostosowując go do swoich potrzeb, często nie biorąc pod uwagę potrzeb przyrody. Obejrzałeś do końca? Zostaw łapkę w górę i wpadnij na Pistacja TV.